W tamtym budynku była ta maszyna z dużą zębatką. Tu przechodziły potem transportery na wózkach kolejne. Szyny. To jest tak, to jest ta glina. Już zmielona. Na moje. Tu były te wielkie hałdy składowane, pokruszone. Dalej były formowane, dlatego tu są kanały z wodą. I po sformowaniu były wypalane w piecach tutaj. Czyli linia produkcyjna dosłownie. A teraz tak to wygląda z dołu. To był piecyk na dmuchawy. Tutaj nie ma całej ściany bocznej się. To wszystko trzyma na jednym małym o kuźwa stemplu. To wygląda tak z tej strony. Ale jest fajnie, zajebiście fajnie. I tutaj jest piec. Suszarnia, tak bym to powiedział. Mamy, wezmę jeszcze latarę. And go. I tam się wkładało, nie wiem, na wózkach, na paletach. Akurat wjeżdżało, a to jest grube, metr. I tutaj były formowane, znaczy suszone wywiewy, to co było u góry widać. Zasypane. Tu są te wyloty. Wydaje mi się, żeby była ta cyrkulacja tam, gdzie wtedy wywoziłem od góry. Na poprzednim filmie. Ale tutaj jest jak podziemia winiarni, albo nie, jak w Wiedźminie, to zaraz Kikimora wyciągnie, czy tam coś innego na mnie. Oczywiście wszystko zaśmiecone w cholerę. Ale ciekawsze jest to, że w sumie <laughs> nawet zębatkę to może za dużo, ale jest cholernie dużo metalu tutaj. Nie było stonki. O, zaśmiecony w cholerę. Ale robi wrażenie niesamowite. W lecie to tu można długo. I to idzie tak w kółko, a w środku... O. To idzie w kółko. Tu się składowało. A w środku idzie... Też jest kanał, żeby tam wejść od góry. To by było na tyle. Ostatnie ujęcie na cegielnię. Coś, co zwiedzam pierwszy raz w życiu. Koniec.